Witajcie widzowie w to piątkowe popołudnie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do pierwszego w tym miesiącu wydania Wojskowych Newsów. Dzisiaj pogadamy o zgodzie na pozyskanie przez nasz kraj najnowszych pocisków powietrze-powietrze typu AMRAAM. To widzowie bardzo ważny moment. Ich zakup znacznie zwiększy nasze możliwości ofensywne w powietrzu. Będzie też o zakupie jakże potrzebnej amunicji, tym razem nie artyleryjskiej, ale dla Rosomaków. Pojawi się też wątek wydatków państw NATO. Wśród nich bryluje Estonia, która według ostatniej informacji ma wydać na wojsko aż pięć i cztery dziesiąte procent P K B, co będzie najwyższym wskaźnikiem w Sojuszu Północnoatlantyckim. Jest zatem widzowie o czym gadać, więc nie przedłużam i zacznijmy wojskowe newsy. Amerykanie tracą kolejnego Horneta. U S A straciły kolejny samolot F osiemnaście w wyniku działań przeciwko Huti, którzy już od kilku miesięcy atakują statki na Morzu Czerwonym i Zatoce Adeńskiej, skutecznie paraliżując w ten sposób handel międzynarodowy. Amerykanie prowadzą obecnie intensywną kampanię wojskową przeciwko nim, atakując cele lądowe za pomocą swojego lotnictwa. Huti próbuje odpowiadać, uderzając między innymi w okręty U S A. Jak się domyślacie, skutki odwetowych działań nie są specjalnie duże, ale bywają sukcesy, nawet jeśli osiągnięte w sposób pośredni. Mianowicie podczas jednej z takich akcji ze strony Huti, lotniskowiec U S S Harry Truman dokonał ostrego manewru, chcąc uniknąć ataku. Pech chciał, że to właśnie wtedy holowany na pokładzie był F osiemnaście Super Hornet. Nie był on w tym momencie w żaden sposób zabezpieczony i w wyniku działań lotniskowca po prostu zsunął się z pokładu i wpadł do morza. W środku był pilot, ale na szczęście zdążył wyskoczyć z super szerszenia i został tylko lekko ranny. Utracony został także holownik. Jego operator, podobnie jak pilot, uratował się przed spadnięciem do morza poprzez wyskok w ostatnim momencie. Info o tym wrzuciłem na Facebooka. Zarzucono mi w komentarzach, że powielam nieprawdziwą informację. Dlaczego? Podobno nie ma żadnego dowodu na to, że to właśnie podczas ataku nastąpił ten wypadek. No ale widzowie taką informację przekazał jednak choćby The Washington Post, powołując się na przedstawicieli amerykańskiego wojska. Także myślę, że to wiarygodne źródło. To już drugi Hornet stracony przez samych Amerykanów. W grudniu zeszłego roku również na Morzu Czerwonym amerykański krążownik skutecznie i na wieczność zneutralizował amerykański F osiemnaście Hornet. Mieliśmy do czynienia z tak zwanym Friendly Fire. Piloci na szczęście zdążyli się katapultować i przeżyli. Jeśli do tego doliczycie co najmniej kilka zniszczonych przez Huti bezzałogowców M Q dziewięć Reaper, to widzicie, że straty U S A, choć bez porównania z Huti, idą już w setki milionów dolarów. Niemcy nie mogą używać IRIS-T S L M. Sytuacja dość kuriozalna, widzowie, kiedy przepisy przegrywają z życiem. O co chodzi? Bundeswehra dostała swoją pierwszą baterię systemu IRIS-T S L M we wrześniu ubiegłego roku. Problem polega na tym, że dalej nie została przyjęta do służby.
Powód? Żuraw. Mianowicie nie przeszedł on jeszcze potrzebnej certyfikacji i nie może go używać z powodu bezpieczeństwa. Nie chodzi wcale o to, że temu bezpieczeństwu zagraża, tylko po prostu niesprawdzony musi być unieruchomiony. Służy on do przenoszenia pocisków z pojazdów załadowczych na wyrzutnie, zatem bez niego trudno sobie wyobrazić działanie całego systemu. Sytuacja jest o tyle kuriozalna, że tych samych zestawów już od wielu miesięcy używa Ukraina. Nasz sąsiad, rzecz jasna, nie miał czasu na tego typu testy sprawdzające i od razu rzucił baterię w bój. Żuraw również świetnie działa mimo tego, że nie jest on certyfikowany zgodnie z niemieckimi przepisami. Oczywiście Ukraińcom to nie przeszkadza, a samo urządzenie okazało się całkowicie sprawne i spełnia swoje zadania. W dodatku cały system IRIS-T S L M zbiera świetne recenzje z frontu i okazał się bardzo skutecznym systemem obrony powietrznej. Dzięki temu stał się on bardzo popularny i kolejne kraje go kupiły bądź chcą to zrobić. Na liście są między innymi Estonia, Łotwa, Bułgaria, a ostatnio Szwajcaria zakończyła swoje testy i najprawdopodobniej również pozyska to rozwiązanie. Natomiast niemieckie wojsko musi czekać na papierki i pieczątki. Według obecnych prognoz certyfikacja i dopuszczenie do służby powinno mieć miejsce dopiero pod koniec obecnego roku. M dziesięć Booker, amerykański czołg lekki, który jest za ciężki. Amerykanie mają problem. Chcieli nowy czołg lekki, który będzie cennym wsparciem dla wojsk aeromobilnych, a wyszedł potworek, który nie jest ani lekki, ani dobrze opancerzony, w porównaniu oczywiście z Abramsem. Plan był prosty. Chciano wprowadzić następcę M pięćset pięćdziesiąt jeden Sheridan, który został wycofany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jego masa wynosiła około szesnastu ton. W pierwotnych planach jego następca, czyli obecny M dziesięć Booker, który waży aż trzydzieści osiem ton, miał mieć możliwość transportu na pokładzie C sto trzydzieści Hercules. Z kolei C siedemnaście miał zabierać dwa egzemplarze. Skończyło się na tym, że Hercules nie może zabrać żadnego, a Globemaster tylko jednego. Baza, do której miał trafić M dziesięć Booker, i zresztą nie tylko ona, nie jest przygotowana infrastrukturalnie. Okazało się, że osiem z jedenastu mostów w bazie Fort Campbell nie ma odpowiedniej nośności. Czy zatem cały program jest nieudany? Nie do końca. Po prostu w czasie całego projektu ciągle dokładano nowe wymagania wobec pojazdu, a jednocześnie zachowywano stare. W związku z tym masa zaczęła rosnąć w coraz mniej kontrolowany sposób. Skończyło się na tym, że Bookera nie da się porównać do Sheridana, ale również do Abramsa, od którego jest wyraźnie lżejszy. Zgłaszane są także uwagi co do jego wyposażenia. Nie jest on specjalnie nowoczesny, to znaczy nie został w pełni dostosowany do korzystania z dobrodziejstw sztucznej inteligencji czy działań autonomicznych. W związku z tym przyszłość M dziesięć jest dość niepewna. Docelowo U S Army chciało kupić nawet ponad pięćset pojazdów tego typu, którego głównym uzbrojeniem jest armata kalibru sto pięć milimetrów. Pytanie więc o to, czy faktycznie te plany zostaną zrealizowane, pozostaje otwarte. Rumunia może kupić kolejną baterię systemu Patriot, a Grecja ma być naciskana przez U S A. Bukareszt otrzymał właśnie zgodę na pozyskanie elementów zestawu ogniowego systemu ochrony powietrznej Patriot. Chodzi między innymi o radar, stanowisko dowodzenia czy wyrzutnie pocisków. Do tego zostały dołączone dodatkowe pakiety, w tym szkoleniowy czy logistyczny. Maksymalna cena została ustalona na poziomie dwustu osiemdziesięciu milionów dolarów.
Natomiast na pewno będzie ona niższa. Dodatkowo z racji tego, że ten Patriot ma zastąpić ten ofiarowany przez Rumunię Ukrainie, może to spowodować dodatkowe obniżenie ceny w ramach rekompensaty. Natomiast ostatecznie i tak Bukareszt może nic nie zapłacić. Norwegia i Szwecja bowiem zobowiązały się do pokrycia około stu pięćdziesięciu milionów dolarów kosztów nowego zakupu. Natomiast ciekawy przypadek mamy w Grecji. Mianowicie według tamtejszej prasy U S A mają wywierać presję na Ateny, aby jedną z baterii, którą rozmieścili na terenie Arabii Saudyjskiej, przebazowali na Ukrainę. Chodzi oczywiście o wsparcie Kijowa w obronie przed rosyjskimi atakami. Pytanie, jak na to zareaguje Rijad, który sam obecnie, choć oczywiście na dużo mniejszą skalę, jest zagrożony atakami ze strony Huti, którzy polują na tamtejsze rafinerie naftowe. Czy uda się przekonać Grecję? Trudno powiedzieć. Jaki będzie rezultat tych nacisków, przekonamy się zapewne w najbliższych tygodniach. Estonia wyda ponad pięć procent P K B na wojsko, a Hiszpania i Włochy dobiją do dwóch procent. Mamy, widzowie, w ostatnich miesiącach zauważalne podniesienie wydatków na zbrojenia wśród państw NATO. Taką decyzję ogłosiła między innymi Szwecja, Finlandia czy Czechy. Jak to wyglądało w ostatnich latach, widzicie na tym ruchomym wykresie. Natomiast teraz w czołówce są zdecydowanie państwa bałtyckie. W ostatnich dniach premier Estonii ogłosił, że jego kraj w najbliższych latach podniesie wydatki na zbrojenia o setki milionów euro i w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku osiągną one poziom aż pięć i cztery dziesiątych procent P K B. Będzie to około dwa i osiem dziesiątych miliarda euro. Niby niedużo, ale pamiętajcie, że ludność całej Estonii to mniej niż półtora miliona osób. Nasza Warszawa jest znacznie liczniejsza. Nie zmienia to jednak faktu, że wysiłek finansowy będzie bardzo duży. Tallinn chce dzięki temu sfinansować niezbędne inwestycje w wojskach lądowych, morskich i powietrznych. W ostatnich miesiącach zakupiono między innymi niemieckie systemy obrony powietrznej IRIS-T S L M, amerykańskie HIMARSy, francuskie Caesary, tureckie pojazdy opancerzone czy polskie Pioruny. Po drugiej stronie wydatkowej drabiny znajdują się takie kraje jak Włochy czy Hiszpania. Rzym zapowiedział, że jeszcze w tym roku osiągnie pułap dwóch procent P K B wydatków na wojsko. Będzie to wyraźny wzrost z półtora procent, ale wydaje się, że to ciągle za mało. Niemniej włoski rząd ma świadomość, że w najbliższych latach będzie trzeba dalej zwiększać wydatki. Jest to związane choćby z wielkim programem pancernym, który szykuje się na Półwyspie Apenińskim. Planuje się we współpracy z niemieckim Rheinmetall wyprodukować kilkaset czołgów i nawet ponad tysiąc bojowych wozów piechoty. Mają one bazować na platformach niemieckiego giganta, odpowiednio K F pięćdziesiąt jeden Pantera oraz K F czterdzieści jeden Lynx. Większe wydatki szykują się także w Hiszpanii. Tu także nastąpi wzrost do około dwóch procent z obecnego, przyznajmy szczerze, śmiesznego poziomu jeden i cztery dziesiąte procent P K B. Miało to nastąpić do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, ale rząd zdecydował o osiągnięciu tego progu jeszcze w tym roku. Ma to przynieść dodatkowe dziesięć miliardów euro. Jednocześnie premier Hiszpanii zapowiedział, że mimo tego dodatkowego wydatkowania nie będą podniesione żadne podatki czy uszczuplone inwestowanie w państwo dobrobytu.
Mamy więc podobną sytuację jak w Szwecji. Tamtejszy rząd bowiem podniesie w znaczącym stopniu wydatki do poziomu trzech procent, ale ma to się odbyć dzięki pożyczkom. W przypadku Hiszpanii nowe wydatki wojskowe mają być przeznaczone na lepsze wyposażenie żołnierzy, zwiększenie cyberbezpieczeństwa, a także zakup sprzętu odstraszającego. W tym kontekście mówi się choćby o zakupie nowych Leopardów dwa A osiem oraz modernizacji posiadanych dwa E, które obecnie odpowiadają mniej więcej poziomowi A sześć. Po zmianach będą one miały podobne możliwości jak A osiem. Postawa Włoch i Hiszpanii cieszy, ale tak jak mówiłem, dwa procent to już zdecydowanie za mało. Choćby dlatego, że wieloletnie zaniedbania spowodowały wiele braków w armiach państw zachodniej Europy. Wiele wskazuje na to, że podczas najbliższego szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego, który będzie miał miejsce w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego czerwca, próg wydatków może osiągnąć minimum trzy procent P K B. Kupujemy amunicję dla Rosomaków. Paweł Bejda, wiceminister obrony narodowej, poinformował, że podpisano umowę na pozyskanie amunicji kalibru trzydzieści metrów dla kołowych transporterów opancerzonych Rosomak. Jej realizacją ma się zająć Mesko, która wchodzi w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Aktu podpisania umowy dokonali prezes zarządu Mesko pani Renata Gruszczyńska oraz szef Agencji Uzbrojenia generał brygady doktor Artur Kuptel. Kontrakt ma zostać zrealizowany w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Jego wartość wyniosła blisko dwieście czterdzieści milionów złotych. Kupiono dwa rodzaje pocisków. Pierwszy z nich to nabój wielofunkcyjny ze smugaczem i samolikwidatorem M P T S D. Za jego pomocą można eliminować na przykład cele lekko opancerzone na dystansie do około trzech tysięcy metrów. Drugi to pocisk podkalibrowy z rdzeniem wolframowym stabilizowanym żechowo ze smugaczem, czyli A P W S D S T. Z jego pomocą można niszczyć cele dużo lepiej opancerzone na dystansie do czterech tysięcy metrów. Pozyskaną amunicję można używać między innymi z armaty Bushmaster M K dwa, która wchodzi w skład wyposażenia bojowego K T O Rosomak. Mają także między innymi polska wieża Z S W trzydzieści. Właśnie nią będą posiadać Rośki, a także zamówione pod koniec zeszłego roku osiemdziesiąt Rosomaków wydłużonej wersji L. Również to uzbrojenie znajdzie się na pokładzie na szczęście już zamówionych B W P Borsuk, ale ich produkcja dopiero się rozkręca i w tym roku najprawdopodobniej zobaczymy już pierwsze kilkanaście egzemplarzy w służbie. Niestety nie podano, ile dokładnie sztuk tej amunicji pozyskaliśmy, poza zgrabnym sformułowaniem, że mówimy o tysiącach sztuk. Dobry i potrzebny zakup, szczególnie, że ilość sprzętu pancernego zaczyna wzrastać w polskich siłach zbrojnych, a bez skutecznego uzbrojenia i solidnej ilości amunicji niewiele będziemy w stanie zrobić. Mam tylko nadzieję, że Mesko będzie w stanie szybko zwiększać produkcję amunicji. Możemy kupić najnowsze pociski AMRAAM. Mamy zgodę widzowie na zakup najnowszych pocisków typu AMRAAM. Chodzi dokładnie o A I M sto dwadzieścia D trzy. Dopiero od niedawna ta wersja jest sprzedawana odbiorcom zagranicznym. W ostatnich miesiącach zeszłego roku zgodę na potencjalny kontrakt dostały Holandia czy Dania, a wcześniej Japonia i Australia. Do tej pory bowiem kupowano przede wszystkim wersję A I M sto dwadzieścia C osiem. Tak też zrobiliśmy my. Ostatnia umowa na tę odmianę została podpisana w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kupiliśmy wtedy czterysta czterdzieści pięć pocisków za osiemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Niestety ich dostawa ma się zacząć dopiero w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku i potrwa do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.
Wcześniejsza zgoda Departamentu Stanu opiewała na ponad siedemset pocisków, więc teoretycznie możliwe są dalsze umowy wykonawcze, choć przy zgodzie na najnowszy wariant nie wiadomo, czy o takie umowy będziemy wnioskować. W każdym razie obecna zgoda na wersję sto dwadzieścia D trzy opiewa na wolumen do czterystu pocisków za maksymalną kwotę miliarda trzystu trzydziestu milionów dolarów, czyli przy obecnym kursie około pięć miliardów złotych. Natomiast pamiętajcie, że to cena maksymalna i ostateczna będzie dopiero negocjowana. Finalnie będzie na pewno wyraźnie niższa. Poza tym nie wiadomo, ile dokładnie pocisków kupimy. Dlaczego ten zakup jest tak ważny dla naszego wojska? Jest to dużo nowocześniejszy pocisk niż kupione przez nas wcześniejsze Amramy. Jedną z podstawowych różnic jest zasięg. Wersja D trzy może eliminować cele na dystansie nawet stu osiemdziesięciu kilometrów, aczkolwiek pamiętajcie, że to dystans maksymalny i do osiągnięcia w konkretnych warunkach. Tu mam na myśli na przykład pogodę czy prędkość nosiciela. Do tego zmniejszono sygnaturę radarową, poprawiono system nawigacji inercyjnej i G P S, a także wzmocniono pocisk przeciwko systemom zakłóceniowym. Prędkość maksymalna ma oscylować w okolicach Mach cztery, czyli nieco poniżej pięciu tysięcy kilometrów na godzinę. Jest tu także dwukierunkowe łącze danych między pociskiem a samolotem. Zatem nowy AMRAAM pod względem właściwości jest porównywalny z pociskiem europejskim typu Meteor, choć ma on mieć zasięg nieco większy, bo oscylujący nawet w okolicach dwustu kilometrów. Natomiast pamiętajcie, że dane te nie są potwierdzone i szczegółowa specyfikacja została utajniona. W naszym przypadku będą używane z F szesnaście, a także z F trzydzieści pięć. Na F A pięćdziesiąt moim zdaniem nie liczcie. Jeśli nawet uda się przekonać Amerykanów do integracji ich z Amramami, to prawie na pewno w starszych wersjach. Jedyny minus, który widzę, to czas dostaw. Pamiętajcie, że to dopiero zgoda Departamentu Stanu, a nie właściwa umowa, a do jej podpisania zapewne potrzeba minimum kilka miesięcy. Skoro wersję C osiem zaczniemy otrzymywać dopiero od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, to obawiam się, że dostawy D trzy ruszą dopiero po dwa tysiące trzydziestym. Chyba że sytuacja na naszych granicach się zaogni, to być może dopiero wtedy uda się te dostawy przyspieszyć. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Zapraszam także do subskrybowania kanału, co na pewno pomaga w jego rozwoju. Trzymajcie się, miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!